To, co widzicie za mną, to trzy opancerzone skrzynki, w których znajdują się moi widzowie. Osoba, która ostatnia opuści boksa, wygrywa 10 tysięcy robuxów, ale nie będzie to takie proste, ponieważ przygotowałem dla uczestników różne konkurencje, które bardzo im utrudnią. A pierwszą z nich jest wytrzymanie jak najdłużej w palącym się boksie. Jak widzicie, ogień już się pojawił, a widzowie muszą zrobić wszystko, żeby się tylko nie spalić. Ty, poczekaj chwilę. Zanim zobaczysz, kto pierwszy się spali, to zostaw suba z dzwonem i lajka, jeśli chcesz więcej takich filmów. A jeśli chcesz się pojawiać na którymś filmie, gdzie do wygrania jest dużo robuxów, to koniecznie wpadaj na serwer na Discordzie, bo tam będę szukał właśnie ludzi do nagrywek. Link jest w opisie i w przypiętym komentarzu. No a teraz przejdźmy do konkurencji. Dobra, wszystkim idzie w miarę dobrze, ale patrzcie, ty, no ktoś tu zginął normalnie. Widz numer 1 zaczął się palić i zginął, ale dostał szansę na ugaszenie się i powrót do gry. Lecz musiał najpierw odpowiedzieć na proste pytanie. Co? <laughs> Nie! O nie! No dobra, niestety źle odpowiedziałeś, więc oznacza to, że widz numer 1 nie ma już szansy na wygranie głównej nagrody, jaką jest 10 tysięcy robuxów. No on może i nie ma, za to ty jak najbardziej. W dzisiejszym odcinku do wygrania jest 500 robuxów, a żeby wziąć udział w konkursie, musicie zostawić subskrypcję z dzwonkiem, lajka oraz napisać w komentarzu pewne hasło, ale jakie, to dowiecie się podczas trwania tego filmu, więc oglądajcie do samego końca. Okej, a więc kolejną konkurencją i w sumie to już ostatnią, bo nie mamy aż tyle osób, jest, uwaga, uwaga, gra w papier, kamień i nożyce. Tak, serio, ale zobaczycie, będzie ciekawe. Więc uwaga, uwaga, gramy do jednego i start. Dobra, i zobaczymy. Okej, widz numer 3 wygrał, więc Bruno, otrzymujesz ode mnie 10 tysięcy robuxów, gratuluję. Mam nadzieję, że dobrze je wydasz. No a was zapraszam na Discorda, jeżeli chcecie brać udział w przyszłych takich odcinkach. Bierzcie udział w konkursie, hasło to Robuxy. No i co, do następnego, hej!